Świat płonie, królestwa giną, a Wiedźmin znowu zostaje wplątany w polityczną grę, w grę, w której nie ma dobrych wyborów. Geralt z Rivii chciał tylko oczyścić swoje imię, ale los miał wobec niego zupełnie inne plany. Tak, dzisiaj o Wiedźminie 2 Zabójcy Królów, grze totalnie innej i poprawionej względem części pierwszej, ale wciąż do ideału to mu trochę brakowało. A jak historia? Czy wciąż broni się dzisiaj po latach? A jak gameplay, a jak grafika? I najważniejsze pytanie, czy dzisiaj warto w drugiego Wieśka zagrać? Zaciekawiłem? To przenieśmy się na tereny Temerii i przeżyjmy jeszcze raz tę przygodę siwowłosego Wiedźmina. Siema, mam dzisiaj dla was Wieśka drugiego, grę trochę niedocenioną i dzisiaj już nie oszukujmy się, troszeczkę zapomnianą, ale dlaczego? Zacznijmy od samego początku. Jest to kontynuacja historii z części pierwszej, opartej oczywiście na twórczości polskiego pisarza Andrzeja Sapkowskiego. I tutaj pojawia się pierwsze pytanie, czy warto, czy trzeba znać jedynkę? Cóż, mówiąc wprost, jest to bezpośrednia kontynuacja i akcja gry zaczyna się tam, gdzie kończy się część pierwsza. Po drugie, wiele rzeczy było już wyjaśnione wcześniej i tutaj gra niechętnie nam je przypomina. Powiem to tak, gra wiele traci nie znając poprzednika i moim zdaniem lepiej go znać niż się domyślać, co dosłownie autor miał na myśli. A skoro mowa o fabule, to jak ona się prezentuje? Jak sama nazwa gry wskazuje, mamy tutaj do czynienia z zabójcą królów i co nie powinno zaskakiwać, na tym będzie się opierać niemalże cała oś fabularna gry. By nie spoilerować, głowy w koronach lecą, a my jako nasz siwowłosy zostajemy wciągnięci w zawiłą polityczną intrygę, a standardowo nasze decyzje zaważą o losach mieszkańców kilku królestw. Co tu dużo mówić, fabuła no to czysta poezja, pełna zwrotów akcji, różnych ścieżek i przede wszystkim decyzji, których to my jako Biały Wilk będziemy dokonywać. I tutaj wspomnę jeszcze o drugim akcie gry, bo to, co Redzi zrobili, to po pierwsze kawał dobrej roboty i po drugie, no ciekawy pomysł, ciekawe rozwiązanie. Otóż pod koniec pierwszego aktu mamy wybór, za kim mamy się opowiedzieć, a nasza decyzja wpływa na totalnie inną rozgrywkę i miejsce akcji we wspomnianym już akcie drugim. Zwiedzać i eksplorować też jest co, bo mamy tutaj miasteczko Flotsam wraz z przyległym do niego lasem, krasnoludzkie Vergen, Dolinę Pontaru oraz ruiny elfiego miasteczka Loc Muinne. Tak samo spotykamy nowych czy starych przyjaciół jak Triss Merigold, Jaskier czy Zoltan. Co więcej, każdy z napotkanych postaci posiada własne przekonania, cele, system wartości oraz osobowość, co czyni ich faktycznie żywymi, da się ich lubić lub nie. Przejdźmy teraz do najważniejszego.
Do gameplayu, czyli odpalamy grę. Pierwsze, co nam się zawsze ukazuje, no to wprowadzające intro. Na nim zabawa na łajbie króla, popisy łuczników, błaznowie czy walka pięściarzy. Nagle wkrada się napakowany kolo, co później okazuje się, że jest wiedźminem i przerywa całą sielankę, zamrażając niemalże wszystkich. Po chwili wartka i szybka akcja, czyli eliminacja pozostałych przy życiu oraz i króla. Po tym całym zamieszaniu łajba tonie, a królobójca się ulatnia. Po wprowadzeniu fabularnym witają nas ładne menusy z klimatyczną muzyczką i tutaj tylko wspomnę, że w zależności od naszego postępu fabularnego tło się zmienia. Nowa gra, no to wybór, czy chcemy iść na żywioł, czy zacząć od samouczka. Ja w ramach przypomnienia postanowiłem go sobie odświeżyć. Samouczek jak to samouczek uczy nas sterowania, co rozumie się samo przez się, ale też i podstaw warzenia eliksirów, zbierania surowców, poruszania się po ekwipunku, talentów i walki. I tutaj mówiąc wprost, na początku nie jest to wszystko takie oczywiste, powiedziałbym nawet, że i przekombinowane, ale z czasem jest to do ogarnięcia. To samo tyczy się walki i często klikanie na pałę ataku nie jest najlepszym rozwiązaniem. Kończąc samouczek, mamy wybór poziomu trudności, szybkie, bardzo pobieżne przypomnienie samego zakończenia jedynki i wcielamy się w naszego protagonistę. Tutaj rozgrywka zaczyna się wspominkami wcześniejszych wydarzeń i wytłumaczeniu graczowi, dlaczego Geralt jest skuty. Dalej, no to już opowiadanie całej fabuły, co sobie daruje, by nie zepsuć jej osobom nieznającym tej części. A jak rozgrywka, czy dzisiaj się broni? Powiedzmy, ale czuć też jest tutaj taką dużą toporność, ale żeby nie było, są też nowości względem poprzednika. Pojawiły się niegdyś modne elementy Quick Time Event, które dosłownie pasują tutaj jak pięść do oka. Dla przykładu aktywność poboczna, jaką jest walka na pięści, zamiast jak w jedynce po prostu używać ataków, tutaj musimy naciskać odpowiednie klawisze. Tak, jest to efektowne, ale za to jest nudne i dziecinnie proste. Tak samo podczas walki z niektórymi bossami musimy używać odpowiednich klawiszy, co często w moim przypadku kończyło się powtarzaniem całej walki od początku. Tutaj też całe mapy i duże lokacje musimy pokonywać z buta i brak jest tutaj jakiegoś środka lokomocji, na przykład konia. Okej, spoko, to może rozwiązano to w inny sposób? Otóż nie, też nie uświadczymy tutaj żadnych szybkich podróży, a często duże odległości musimy truchtać pieszo. Dobra, okej, żeby nie było, czasami, podkreślę to czasami, kiedy wykonujemy misję, gra nas automatycznie przeniesie, ale to tylko czasami i tylko w określonych miejscach fabularnych. A, i jeszcze coś mi się przypomniało, podróżowanie, a raczej chodzenie po Loc Muinne. Serio, ktoś kto to zaprojektował, no to chyba nigdy nie grał w gry, bo dotarcie tutaj z punktu A do B, no to czysty koszmar.
Co gorsze, czuć jest tutaj korzenie z jedynki i często mały płotek, co ja mówię, mała nierówność terenu zmusza nas do okrążania przeszkód, a nie ich przeskakiwania, co potrafi dzisiaj naprawdę mocno drażnić. Ale żeby nie było, warto chodzić i przeczesywać mapę, bo można znaleźć rzadkie składniki albo po prostu dobrego itemka dla naszego białego wilka. Gramy również nie tylko Geraltem, bo przyjdzie nam się tutaj wcielić w parę postaci, co naprawdę wychodzi dobrze i odświeża rozgrywkę. Oprócz oczywiście bardzo dobrej głównej fabuły w grze, mamy masę zadań pobocznych, które również są tutaj świetnie napisane. Mamy wybory, jak potoczy się dana opowiastka, czy po prostu możemy na tym zarobić, czy zdobyć lepszego itemka. Znalazły się również i tutaj też bez zaskoczenia zlecenia na potwory. Oprócz wspomnianych wcześniej walk mamy siłowanie się na rękę, mamy też grę w kości, więc na brak zajęcia w tej odsłonie nie mamy co tutaj narzekać. I teraz ona istotna i wymagająca, czyli walka. Tutaj chyba też nikogo nie zaskoczę, że duży wpływ na rozgrywkę ma oczywiście nasz ekwipunek, ale również i rozdane talenty. Co za tym idzie, wykonywanie wszystkich zadań pobocznych jest tutaj istotne, by po prostu dopakować naszego siwowłosego protagonistę. Wracając jeszcze do talentów, są naprawdę dobrze przemyślane, brak jest tutaj tych chybionych pomysłów, a my możemy decydować, czy wolimy polegać w większości na naszej sile, znakach czy eliksirach. I tutaj będąc jeszcze wciąż przy walce, przed nią musimy się odpowiednio przygotować, bo jak tego nie zrobimy, no to zaczynamy bez żadnych power-upów. By to zrobić, musimy mieć eliksiry, a je możemy przygotować medytując i oczywiście posiadać musimy odpowiednie składniki oraz znać przepis na daną fiolkę. Jedyne co to smarowanie miecza olejem czy ostrzenie osełką, to możemy wykonywać w trakcie walki lub chodząc po mapie trafić na power-upy podnoszące dane statystyki. Natomiast sama walka wypada dobrze, potrafi satysfakcjonować i oczywiście posiadamy do niej dwa miecze. Oprócz używania znaków możemy też rozstawiać pułapki, rzucać bomby czy jakieś tam sztylety, co w pierwszym rozdziale naprawdę mocno ułatwia rozgrywkę. Uniki, odskoki i blokowania też są istotnym elementem walki. Ogólnie jest ona dobra, ale trzeba się też do niej przyzwyczaić. Mówiąc wprost, na początku jest tutaj troszeczkę ciężkawo, ale po czasie idzie to wszystko ogarnąć. Wspomnę jeszcze o ważnym i istotnym problemie, który był na premierę, a dzisiaj po 15 latach wciąż on tutaj występuje. Czym gramy dłużej, gra się przycina, ewidentnie zwalnia, a każde loadingi trwają coraz to dłużej, ale dlaczego? I teraz uwaga, zbyt duża ilość save'ów spowalnia grę. Serio, w trzecim rozdziale musiałem ręcznie usuwać zapisy gry, bo zaczynało się to robić po prostu już męczące. Czy warto dzisiaj po latach zagrać w drugiego Wieśka jeszcze raz albo w ogóle zagrać? Oczywiście, że tak, ale też są rzeczy, na które dzisiaj trzeba już przymknąć oko.
Wiedźmin, no to przede wszystkim wybory nie zawsze dobre, bo często wybieramy mniejsze zło, ale to my decydujemy, jak historia potoczy się dalej. To tutaj Wiedźmin przestał być tylko RPG-iem, a stał się historią, historią, którą pamięta się latami, bo pod aspektem fabularnym ta gra błyszczy aż miło. Tak samo misje poboczne, często z fajną historyjką, dobre zlecenia na potwory czy inne aktywności, to wciąż się broni po latach. Grafika jak na swoje lata, no to górna półka. Dzisiaj broni się, ale jaskrawe kolory modne w tamtym czasie potrafią już drażnić. Co więcej, jest to tytuł wymagający, bo nie prowadzi ciebie za rączkę, a rzeczywiście wymaga, byś chwilę pomyślał, jak coś musisz tutaj wykonać. A dlaczego Wiesiek 2 jest taki niedoceniony? Cóż, mimo wszystko i tutaj mówię niestety, czuć, że gra jest trochę drewniana i pod paroma aspektami toporna. Czuć ociężałość poruszania się postacią, nawet taka rzecz jak skakanie wykonuje się poprzez aktywację myszką, a nie taką spacją i to w odpowiednich momentach gry. Wiesiek 2 stoi na pograniczu trójką, która była i jest fenomenalna, a jedynką klasyczną i toporną do bólu. Powiem to tak, w gruncie rzeczy czuć, że jest to bardzo ulepszona jedynka, a ona była jaka była, a do takiego Wiedźmina 3 no to dosłownie brakuje tutaj kilometr. Dla porównania, chwilę później, ale wciąż w tym samym roku pojawił się taki Skyrim, a różnice technologiczne między jedną a drugą grą no to dosłownie przepaść. Podsumuję to tak, Wiedźmin 2 to gra z fenomenalną historią, dobrym gameplayem, RPGowością na wysokim poziomie i topornością, na którą trzeba już dzisiaj przymknąć oko. Mimo wszystko jest tu tytuł, który nie trzeba tylko ograć, ale jego trzeba po prostu znać. A na koniec pytanko do was, jak wy wspominacie drugą odsłonę Białego Wilka? Piszcie śmiało, no bo jak zawsze komentarze należą do was. Rzecz jasna i oczywista, zachęcam was do moich innych materiałów, jak i wiadomo, zostawienia czegoś po sobie. A natomiast na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas, trzymajcie się, do następnego i cześć!
He, nigdy się nie nauczą.